Witek, ile robisz ćwiczeń na plechy?
Staram się robić do pięciu ćwiczeń.
Okej. Zaczynasz zazwyczaj?
Podciąganiem.
Od podciągania. A dzisiaj nie zaczniemy od podciągania, bo ja się nie podciągnę.
Podciąganiem.
<laughs> Ale podciągasz się z gumą, bez?
Bez, staram się bez.
Bez. Jaka waga na dzień dzisiejszy?
dziewięćdziesiąt trzy kilo.
Dobra, to pierwsze zrobimy moje, co?
Pewnie.
<laughs> Dobra, to zrobimy sobie, pójdziemy na łatwiznę, zrobimy sobie ściąganie górnego wyciągu, ale nachwytem i oczywiście będziemy imitować tutaj maszynę Nautilus, czyli te łokcie pójdą w przód i będziemy yy, ściągać aż pod klatkę piersiową. Robiłeś?
Robiłem, robiłem.
Robiłeś. No zrobimy. No to jedziemy, wszyscy robili, my trenujemy, wy oglądacie, jedziemy. Dokładamy trochę ciężaru. Witek, ty trenujesz na takiej, mówię, wylansowanej. Oczywiście nie mam tutaj nic za złe, jak ktoś lubi i ćwiczy na takich, no to tylko przywilej, czy takiej podobnej.
Ja ćwiczę na bardzo podobnej siłowni, Body Center w Milanówku, także
Aha. Pozdrawiamy Body Center Milanów, Milanówek.
Milanówek.
Milanówek. Uff. Może wpadniemy kiedyś tam i zrobimy też trening.
Siłownia bardzo podobna do tej, nie?
Czyli dobrze się trenuje. Mnie...
Klimat jest, więc
Kurz jest, rdza jest, to najważniejsze. Jesteśmy po małej rozgrzewce, pierwsze ćwiczenie, ściąganie drążka nachwytem. Chwyt wygodny, nie za szeroki, nie za wąski. I fajnie w tym ćwiczeniu to, to nie jest ściąganie wąskim chwytem, łokcie nie idą na zewnątrz, ale to jest tak jak przy Nautilusie, ten łokieć idzie przód ku tyłowi, wtedy ten zakres ruchu jest większy.
głębsze.
Silny jesteś, kurde, nie dam rady chyba dzisiaj.
Spoko.
Chyba dobrze wczoraj podjadłeś, bo się szykowałeś na trening.
No ogólnie wiesz, staram się trochę ciężej ćwiczyć, ale nie, nie ukrywam, robię też lekkie treningi, nie?
<laughs> Aha. Czyli przeplatasz z głową wszystko.
Dokładnie.
Dobra, robimy kolejne ćwiczenie, tym razem T-bar tutaj mamy uszykowany, ale troszeczkę inaczej, bowiem oczywiście musiałem zmodyfikować to ćwiczenie. Zobaczcie.
No i fajnie. Jedziemy kolejne ćwiczenie. E, widzieliście już, są dorobione rurki e, i są włożone na to, dlatego żeby ten ruch akurat jak robimy, żeby dłoń znalazła się w fazie końcowej przy biodrach. Jest mocne spięcie, łokcie idą wąsko, blisko tułowia i idą w stronę, wyobrażamy sobie, w stronę kręgosłupa piersiowego, lędźwiowego, czyli to nie jest na zewnątrz, ale tak jakbyśmy chcieli mocno spiąć najszerszy grzbietu. A wygląda to mniej więcej tak. Teraz będzie mczako. Teraz będzie walka. Nie. Teraz jedziemy kolejne trzecie już ćwiczenie. Witek, co robimy?
Ja bym zrobił na przykład ściąganie linki z dołu na wyciągu.
Okej. Dobra, ja się dostosowuję. Jedziemy kolejne ćwiczenie.
Oh, jesteśmy może w połowie, może nie <laughs> treningu. Jedziemy dalej. Na razie dobrze, co?
Na razie jest dobrze.
Okej, oczywiście dzisiaj nie ma jakichś tam klamotów, bo to też nie o to chodzi, pokazywać, kto jest silniejszy, jakichś martwych ciągów i tak dalej, zajechać, że Witek musi wrócić do domu, ale robimy sobie taki techniczny, pełne napięcie i już widać, że plechy są przekrwione i czerwone i to na, najważniejsze.
Dokładnie.
Zrobimy teraz wiosłowanie sztangielkami, oczywiście z martwego punktu z ziemi i tułów nie ruszy się ani na milimetr. Dlaczego? Bowiem Strzałkowski, Schmidt, Schmidt przydusi, Smith u Was, u nas Schmidt przydusi nasze plecy. Możecie tego też również spróbować w chałupie u siebie. Jedziemy, co?
Pewnie, warto spróbować.
Zobaczymy. Dobra. Z Witkiem łapiemy oddech. Ja dzisiaj trzy kiełbasy na śniadanie, więc <laughs> cztery.
Cztery.
Robimy kolejne ćwiczenie. Tym razem wyciąg dolny, poziomy, przyciąganie w okolice brzucha, ale oczywiście, jak żeby to mogło być, musi coś być przekombinowane, nie?
Dokładnie.
Jak to zrobimy? Patrz ta i się ucz ta, albo my będziemy się uczyć od innych.
Od was, od was.
Tak, ja się uczę od Witka, Witek ode mnie, my się uczymy od was, wy się uczycie od nas. Dobra, jedziemy.
Jedziemy.
<laughs> Plecy prawie zrobione, zostały nam jeszcze kaptury. Ciepło, nie?
Ciepło, bardzo.
<laughs> E, kaptury oczywiście zrobimy na wyciągu dolnym z linką. Nie będziemy już tłumaczyć techniki, możecie się cofnąć do poprzednich filmów. Tam chyba w petardach na kaptury też to jest. Także zrobimy jeszcze trzy cztery serie, zobaczymy. No i pójdziemy, wypijemy ćwiartkę w Lewiatanie i będzie dobrze, nie?
Dokładnie, będzie pompa.
<laughs> Tak, jedziemy dalej. Witek żyje, ja też, to najważniejsze, jesteśmy po treningu w pleców. Kilka innowacji, e, kilka nowych rozwiązań, albo starych, tylko odkurzonych. Także bardzo fajnie, dobrze się robi z kimś trening, nowa motywacja. Jak e, zobaczyliście w odcinku tutaj przez chwilę, jakichś wielkich klamotów nie było, a trening zrobiony i to naprawdę z dobrym czuciem mięśniowym.
A trening zrobiony.
To co, my sobie jeszcze tutaj pogadamy, ale to już poza wizją sobie coś tam ustalimy.
Dokładnie.
Także Witek, jeszcze raz gratuluję.
Dziękuję.
Myślę, że nie żałujesz, że przyjechałeś i, <laughs> i widzisz, jak to wygląda teraz od zaplecza. Jak kręcimy tutaj takie odcinki, nie wałki, odcinki. <laughs> Także jeszcze raz piona, dziękuję, ręce się ruszają.
Dzięki.
Także Witka, widzicie, też praktycznie robi sobie redukcję, formę na lato szykuje, jest coraz bliżej, wygląda fajnie, a będzie wyglądał jeszcze lepiej.
Pomału.
Także widzimy się w kolejnym odcinku, baczcie, bacznie obserwujcie kolejne filmy. Być może pojawi się kolejny konkurs, być może będzie coś do wygrania, coś do zabrania. Także subskrypcja i dzwoneczek. Do...
Lajkujcie.
Wszystko. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze możesz, możesz coś powiedzieć, możesz zaśpiewać piosenkę.
Lepiej nie.
<laughs> Dobra, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć, dzięki, piona.
Hej.
<laughs>